Zakończeniu jakiejś misji. Nie można zapisać w dowolnym momencie gry, co mnie nie zadowala. <laughs> Zwłaszcza przy nagrywaniu z tego let's playa, bo to jest naprawdę upierdliwe w tym momencie. No ale nie jest to znowu aż taki wielki minus. <laughs> No i co mnie trochę zdziwiło, poziom trudności tych wszystkich bossów, potworów różnych nie wzrasta wraz z ilością tam misji, tylko było nieraz tak, że pierwsze misje były trudniejsze niż późniejsze misje, a potem znowu następowały łatwiejsze, a potem znowu trudniejsze. No, ale końcówka i tak przebija wszystko. <laughs> Końcowy boss naprawdę był trudny. Co jeszcze mogłabym powiedzieć? No i fabuła samej gry. Wydaje mi się, że ona jest tam raczej na taką doczepkę. Nie jest po prostu jakaś wyrafinowana, ani specjalnie fajna na tyle, żeby się móc wczuć w rolę tak bardzo mocno, żeby, nie wiem, przeżywać wszystko strasznie. Ja nie przeżyłam specjalnie, nie wiem, śmierci tych bohaterów, <laughs> którzy tam na początku zginęli, potem czy tam dalej z grą. No nie wiem. Według mnie mogli lepszą fabułę wymyśleć, no ale... Ale w sumie i tak gra jest naprawdę na dość wysokim poziomie. Fakt, że bywa czasem nudnawa albo frustrująca, jak się bije z tym samym wrogiem, nie wiem, pół godziny albo godzinę, no bo to tyle trwa. No nie wiem, może ja stosowałam złe taktyki w pewnych momentach, to jest zresztą widoczne, bo nie wiedziałam, jak grać, więc jak pokonywać danych wrogów, no to po prostu wymyślałam na poczekaniu taktyki, a jak ktoś może zna się na tym, to może szybciej by mu poszło. No i cóż, jeszcze mogłabym powiedzieć. Ogólnie gra mi się podobała. Mimo że bywała frustrująca, to pokonanie takiego ogromnego potwora naprawdę daje dużo satysfakcji. No i o to przecież chodzi chyba. <laughs> No i ulepszanie mieczy bardzo fajnie zrobione, ulepszanie shurikenów. Super to wygląda, zwłaszcza że te miecze się zmieniają wraz z ulepszeniami. To naprawdę fajnie wygląda.
No i co? No w sumie naprawdę gra mi się podobała. Jakbym miała ją oceniać, to myślę, że dałabym jej 8 na 10 punktów. Tak mniej więcej. Myślę, że będę jeszcze do niej wracać, ale za jakiś czas muszę ochłonąć. <laughs> Nie wiem, ile ta gra na początku kosztowała, ale na pewno nie dałabym za nią, tak jak teraz kosztują gry przeważnie takiej dobrej, dobrej produkcji. O, jeszcze jakiś filmik tu jest. Na pewno nie dałabym za nią jakieś 100-120 złotych, bo to już przesada. No, ale teraz jest w sumie dosyć tania, bo razem z CD Action kupiłam ją za 15 złotych, a przypuszczam, że nie wiem, czy nie widziałam jej jakoś za 20 ileś. No myślę, że za tyle to warto to kupić.
Gonna need some fresh blood to fill out the new team.
<laughs>
People we can trust to fight this thing the next time it pops up.
Jakiś filmik, fajny.
Without your father around to train them, I'm gonna lean on your experience and expertise, kid.
Jeszcze poobejrzymy. Uuu, zostaniemy nowym mistrzem.
Can I count on you?
Of course. But there's something I have to do for my father first. Something personal.
Co on zrobił? <laughs> Okej. Dobra. No i w sumie to tyle, co bym chciała powiedzieć na temat tej gry. No fakt, że trochę też jest skopane wchodzenie do tych misji. Nie wiem, czy można powtarzać dane misje. Pewnie tak. No ale ten system zapisu to jest faktycznie nie za dobry. No i jest to gra typowo chyba przeniesiona z konsoli, bo no jak widać różne rzeczy się tutaj działy. Sterowanie nie jest najwygodniejsze. Naprawdę nie jest. Zwłaszcza na klawiaturze. Przypuszczam, że na padzie byłoby może lepiej. No ale ja na padzie nie za bardzo umiem grać. Tylko w gry na NES-a, jak już mówiłam. <laughs> Chyba gdzieś. No, drobinę zdrowia nie znalazłam.
Ogólny wynik. Ło! Wynik wszystkich misji? No 4. Ale słabo. <laughs> Łączny czas trwania misji. To jest 11 godzin. <laughs> Co to jest, Boże. Okej. Czyli nie znaleźliśmy... Jej, ile ominęliśmy drobiny zdrowia. 5... Chi też trochę. Shinobi Moji. O, odblokowano miecz ninja. Można teraz ulepszyć miecz zabójcy Oni do pozycji 5. No proszę. Czyli teraz możemy jeszcze ulepszać dodatkowo. W sumie fajnie. No, dlaczego mi pokazujesz drugi raz to samo? No dobra. Zobaczmy jeszcze dodatki jakieś. Co to jest? A, prolog i autorzy. Ale mi dużo tych dodatków, że szok. No, w sumie nic ciekawego tu więcej nie ma, więc myślę, że zakończę. Tutaj, no, to już koniec naszej przygody z ninją. Zobaczymy się, usłyszymy się w kolejnych innych let's playach. No i dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie i za komentarze. No i do usłyszenia. <laughs> Cześć!